Witajcie, z tej strony Sebastian. Wracamy właśnie z Agnieszką z Orlando. Spędziliśmy tutaj chyba dwa dni, tak?
Hmm?
Dwa dni spędziliśmy, dlatego że okazało się, miałem w niedzielę jechać na statek, okazało się, że to było w ostatniej chwili odwołane i podjęliśmy szybką decyzję, aby pojechać właśnie na, na niedzielę i poniedziałek z tymi naszy, z naszymi znajomymi. Tak czy inaczej, e, dzisiaj, dzisiaj, czyli to jest poniedziałek, dzisiaj postaram się wrzucić materiał z tego, z wypadu do Sea World.
Tak.
To jest jeden z tych wielu parków rozrywki właśnie koło Orlando. Mam, moim zdaniem materiał bardzo ciekawy. Zobaczymy, czy wam się spodoba. Z tym, że od razu uprzedzam, że nagrywałem bez mikrofonu tego zewnętrznego, czyli mam nadzieję, że ten wiatr się tam za bardzo nie będzie udzielał. A zrobiłem tak, ponieważ yy, i tak ciężko było z tą kamerą tam się poruszać. Nie chciałem jeszcze bardziej rzucać się w oczy. Yy, I teraz pokażemy wam kawałek, jak wygląda taka typowa międzystanowa autostrada w Stanach Zjednoczonych. Jak widzicie, ma tylko dwa pasy w jedną, dwa pasy w drugą oraz pobocze po obu stronach. I tutaj to jest tak zwany turnpike na, na Florydzie. Tutaj jest zwiększony limit prędkości do siedemdziesięciu mil na godzinę, podczas gdy na zwykłych drogach jest sześćdziesiąt pięć, czyli różnica, różnica niewielka. To jest autostrada płatna, ale jak za jakieś, za około dwieście pięćdziesiąt mil przejazdu trzeba zapłacić chyba dziesięć dolarów, czy tam dwanaście.
Mhm.
Czyli naprawdę śmieszna, śmieszna kwota w porównaniu do tego, co się płaci na przykład na autostradzie A cztery, jadąc z tego, nie? Z Katowic do Krakowa. Co to w ogóle autostrady nie przypomina. E, tutaj ta trasa jest... A właśnie, jaka woda. To jakieś bagna też są. W każdym razie droga jest strasznie nudna. Tutaj prosta potrafi się ciągnąć przez pięćdziesiąt kilometrów, nie? Zanim jakikolwiek zakręt nastąpi. I zobaczcie, na lewo nic nie ma, na prawo nic nie ma, odludzie. I co mniej więcej czterdzieści minut jazdy. I to jest, to jest ciekawe. Są takie zjazdy, z tym, że w Polsce czy tam w Europie ogólnie zjazdy są na prawo, prawda? Chodzi mi o zjazdy tam, gdzie jest stacja benzynowa, restauracje, toalety, zjeżdża się na prawo, a tutaj zjeżdża się na lewo i to jest wspólny zajazd zarówno dla jednego, jak i drugiego kierunku ruchu. Czyli tutaj, aby się drogi rozjeżdżały, robi się przestrzeń większa między tymi właśnie drogami w jednym i drugim kierunku i tam są właśnie stacja benzynowa i ogólnie ta restauracja, jak wspominałem. I bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ tam można dużo ciekawych rzeczy upchać i nie trzeba tego dublować. Tak jak w Europie, że jest po jednej stronie i potem po drugiej identyczną infrastrukturę trzeba robić. A to już wtedy i więcej miejsca zajmuje i bardziej kosztowne i najczęściej to jest... No w każdym razie to jest mądre rozwiązanie naszym zdaniem. Okej, jeszcze chwilkę nagramy, jak ta droga wygląda, żebyście zobaczyli, że to jest naprawdę bardzo łatwo zasnąć. Ja bym w życiu nie mógł być kierowcą tira, ponieważ po godzince takiej jazdy ja bym zasnął za kierownicą. Tutaj jeszcze pokażę te słupy z takiego napięcia. Zobaczcie, zupełnie inne niż u nas.
Że to się nie przewróci, nie? Na, na wietrze silnym. Bo u nas są o podstawie kwadratu, powiedzmy, czy tam prostokąta. A tutaj zobaczcie, albo pojedyncze słupy, albo podwójne i to wszystko. Tu jeszcze jakiś kanał jest. No i tyle, no chyba nie ma więcej sensu. Tak, w każdym razie tak ta droga będzie wyglądać jeszcze przez, y, przez jakieś dwie godziny, zanim dojedziemy do domu. Dziękuję wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że spodoba wam się materiał, który dla was przygotowaliśmy. I obym, mam nadzieję, że wrzucę go dzisiaj, ewentualnie jutro, ale to wszystko zależy od tego, jak szybko to obrobię, bo uprzedzam, że to on się składa ze stu dziesięciu plików i muszę je wszystkie przejrzeć, tam powycinać niektóre rzeczy, bo mi się zdarzyło przeklnąć, a nie chcę, żebyście to słyszeli. Ewentualnie pozwoliłem sobie na dowcip taki, że dużo osób byłoby oburzonych, więc to też wykasuję. No i potem renderowanie samo na YouTubie, to będzie, wrzucanie na YouTube'a też będzie trwało pewnie z dziesięć godzin. Znaczy nie samo wrzucanie, ale przetwarzanie tego na YouTubie. Dobra, dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, pa!